Także wracamy po krótkim cięciu. Yy, gramy teraz Chelsea, która ma tragiczny sezon, tak jak w realnym życiu. Tu się to nie zmienia. Yy, ale zrobimy kilka zmian. Yy, tu, żeby kilku piłkarzy zostało. Możliwe zagrania Redmond odpocznie. Yy, dobra, tak to zagramy. Puchar, potem jest puchar, więc pucharze też. Jak to wygląda skład? Cochrane grany. Boże, co to jest za skład w ogóle? Reinaldo, ja nie wiem jakim ten kurde. No dobra. Nie, dobra, gramy. Składu zwycięski się nie zmienia, więc nie zmieniamy. Dwóch piłkarzy nowych na rezerwie, bo to to rezerwy, no tak widzę Fosu-Mensah i Migri. Magri, więc któregoś pewnie z nich puścimy. Albo dwójka. O, Calabria z czerwoną kartką, więc dobra. Mamy szansę wyprzedzić. Yy... Mamy szansę wygrać. Czekajcie, muszę odpisać. I co? Nie, nie trafiliśmy, dobra. Yy... Dobra. Będziemy tutaj oceny. Yy, tak to McKennie najlepszy, Hammer, James, tu, a nie Archer najlepszy, ale dobrze wyglądamy. Dobrze wyglądamy, ale Daniel James leci. Kurde, zablokował ktoś. dwudziesta piąta minuta i jeszcze, ależ teraz dobrze, Archer. Tak? Archer z dziesiątką? Tak, Archer z dziesiątką. Yy, słabo wygląda chodzi nasz kapitan, wygląda tragicznie. Nawet remis w takim spotkaniu, bo też to jest Chelsea słaba, ale to jest dalej Chelsea, to jest dalej bardzo znana marka. A tam jest kilku ciekawych, Nkunku. Dobrze, dobrze, aj, aj, aj. Jak oceny? Zmieniamy kogoś? Tak. E... Nie no, Admchodzić musi zejść i musi zejść. Nie, tylko na razie Admchodzić. I Tillman, bo Tillman jest... A, a na razie tylko Admchodzica zdejmiemy. I wejdzie w Fosu-Mensah. I kto będzie teraz kapitan? Hammer, dobra. Niech się przygotowuje na kolejne spotkanie, bo będzie grał od podstawy Timothy Fosu-Mensah.
No ale też nie wygląda, no dobra. Tillman ostatni mecz to będzie w koniec spotkania. Engel tu dostanie szansę. Oczywiście widzę. Ależ teraz ul, przeciągnięta wrzutka. jeden do zera. <laughs> Tillman miał ostatni mecz jeszcze gola, hit. Więc dobra. Na razie go nie zmieniamy. Ale McKennie, y, McKennie na pewno zejdzie. Zaman Kenny'ego wejdzie. Magri, bo mało gra. Yy, I za Ferreira niech odpocznie. Niech ten Haraslin też w końcu pokaże. Bo dostaje szansę, a je marnuje. I to tak porządnie. Jesus Ferreira. Zdejmę go i strzelę gola na dwa zero. <laughs> Hit. No to fajnie. dwa do zera wygrywamy przez... przez... Nie. Tak, wyprzedzamy Chelsea, bo oni mają osiem, a my siedem. Więc ich w tabeli wyprzedzimy. Dobra. Dosyć dobrą zmianę Fosu-Mensah zrobił. A i trzy będzie, myślałem, że będzie trzy. Dobra. Niestety nie. Dobra, co tu się stanie? Rzut rożny. Y, ostatnie zmiany robimy. Schodzi tutaj, wejdzie, czekajcie. Y, Joro niech odpocznie, wchodzi Perin. Y, I Shift zamiast, zamiast Shift zamiast kamera. I tak będziemy kończyć spotkanie. I wygrywamy dwa do zera. Świetne spotkanie. Dobra, i teraz Everton w pucharach. Dobre zmiany: Traore, Redmond, Can, e, Cantwell, Engels, Schiff, Haraslin, Magagri, Perin, Green, Taylor, e, Fosu-Mensah, to może nie pokażę. Dobra, tylko muszę jeszcze jedną rzecz zrobić. Yy, yy, dwa, dwie rzeczy, przepraszam. Bo trzydzieści cztery tygodnie, żeby chłop zmienił. No i pan Haraslin, yy, plan rozwoju. Wiem, że słaba forma, ale Oj, no dobra. Chyba on ma taki, Lukasz Haraslin to jest jego najwyższa y, ocena, którą może mieć. Aha, to jest pięćdziesiąt milionów, to jest pięćdziesiąt dwa i pół, tu nie ma i tu jest osiemdziesiąt. Więc trzech piłkarzy, którzy y, mogłyby odejść, mają klauzulę u nas. pięć bramek i sześć, czekaj, pięć bilans w rozgrywkach. Co? Aha, nie wiem co to jest, ale dziwactwo to, co się stało. Na kogo musimy uważać? Na Beto? Mac-, a nie, na Macanina musimy uważać. Thiago. Tak wygląda ich skład. Oraz ich rezerwa. Mam nadzieję, że uda nam się to wygrać. Bo nie ukrywam, chciałbym jeszcze kilku piłkarzy, żeby pograł w pucharach i wygrywamy Ferreira i Traore. Ferreira to jest świetny piłkarz, nóż trenera. I teraz i Traore na dwa jeden. Wygrywamy w pucharach, gramy dalej. No jesteśmy na dziesiątym miejscu. Tak trzymać, chłopaki, tak trzymać. Wraca Archer, wraca Sanabria. Wraca tutaj Tillman. Eee, Adme chodzić. Mac Souza. Joro. Rodak. Ma, e, Ferreira. Daniel James to jest jego gorszy sezon. Eee, McKennie i Hammer. Dobra, gramy. No, no świetnie wygląda ten skład, naprawdę. No tak naprawdę aż tak menadżer w Borussii Dortmund to pokazuje, jaką my tutaj renomę robimy, ale nie, ja nie chcę e, na razie nigdzie przechodzić. Ja mogę plan rozwoju teraz troszeczkę lepszy porobić. Eee, bo wiecie, teraz ten, ten, dobra. Nie. Dobra, to mamy to najlepsze, ok. Więc pokazuję, jaką my tutaj robimy świetną robotę. Ale tak naprawdę, ee, a nie, jeszcze nie ma. Tak naprawdę wielu piłkarzy, których ja wykupiłem, zakupiłem, dostępny, no to mówię, dostępny raport, dobra, pokazujcie mi ten raport. Yy, wielu piłkarzy, których ja zakupiłem ogólnie, znaczy inaczej, dużo jest piłkarzy, których jeszcze są z poprzedniego, no to składu. Wiecie, w trzy i pół sezona to Vini Souza, ale on odejdzie, no ale trzy i pół sezona był. E, Hammer to samo. E, czekajcie, Hammer to samo. A nie, to nie jest tak dużo ich. Myślałem, że trochę więcej ich jest. <laughs> Ale nie, no zawsze wiecie, w większości mojej kariery w drugim sezonie już nikogo nie było. A tu tak. Hammer jest od początku kariery, przecież on jak przejmowałem klub, to on był. Czyli jeden, Atme Chodzić drugi, Souza trzeci, Archer cztery, czwarty, no Traore jest więc czterech. Ja czterech piłkarzy od początku tej kariery mamy. Więc fajnie to wygląda. Tak wygląda ich skład. Uuu. Ciekawe, na kogo będę musiał uważać.
Naprawdę na Christensena? Myślałem, że będzie tutaj yy, dany pan yy, Musa Diaby. Dobra, sumujemy to. A, Chlozek, ale dobry mecz. Perni wszedł, przed Cantwell, przed Fosu-Mensah, trzy zmiany. Nie, no, przegrywamy, ale nie jakoś tak bardzo. Mamy dziesięć punktów, siedem meczy, trzy zwycięstwa, jeden remis. Yy, piętnaście tam będziemy, dwadzieścia sześć, dobra. Yy, dobra. Wiecie co, zrobimy kilku nowych piłkarzy. Coopersa nie weźmiemy, bierzemy Bakayoko. Onana jedzie, Hajnen jedzie, tutaj wszyscy już chłopaki jadą. No a reszta niech jedzie. Ile tu jest wybór pomocników teraz, Matko Boska. Archer. No i to pokazuje, jaką my robimy robotę, że Cameron Archer został powołany do reprezentacji Anglii. Tillman, McKennie, Ferreira do U S A i Daniel James do Walii. Same, same kraje anglojęzyczne pojechały. Tak wygląda ich skład. Średni, na kogo trzeba uważać, na nikogo. Z dwa zwycięstwa i trzy przegrane. Tylko nie wiem, nigdy nie wiem, czy to idzie, od której to strony idzie. I wygrywamy Cantwell w debiutanckim gole po powrocie do Premier Carrera i Weston McKennie trzy zero. Świetne spotkanie Rodek przeciwko byłej drużynie. Świetny mecz, nie stracił gola. Trzy zmiany, no naprawdę zagraliśmy świetnie. Haraśnie dobre już w końcu w Haraśnie siedem dwa. To pokazuje, że chłopak wie, jak się gra. I no i że wie, o co wchodzi tutaj. Mecze towarzyskie. I je, proszę, więc tutaj trzeba porobić zmiany i robimy. Napad Openda. Tutaj niech dostanie De Ketelaere, tutaj dostanie Doku. E, Bakayoko, który dostaje szansę, Castagne, Bonow, Onana, e, Desmit. E, tutaj jest ten. O Jezus, serio? Dobra, to ja zagram takie <laughs> dziwne ustawienie, ale w pomocy będą obrońcy grać, więc ciekawe tu będzie. Ale zjazd tutaj w tej karierze. Ty czekaj, bo gramy z Szkocją. Tam jest jakiś ciekawy piłkarz? Ten Hornby. Wiecie co, ja zrobię zdjęcie. Yy, może się kogoś stąd poszuka. Kto wie. A jest Kieran Tierney. On gdzie on siedzi teraz? Przejść do meczu. I pięć zero Doku, Desmond, Openda, Openda, De Ketelaere. No, z trenera, bo Doku dostał szansę. Openda, zmiennicy grali. Ale Regler dostał trzy, trzy minuty De Bruyne, ale nie wiem ile ma lat już.
Także na zakończenie piciu odcinka, bo gardełko już troszeczkę boli. Jesteśmy na dziewiątym meczu, cztery zwycięstwa, jeden remis, trzy porażki. I życzę kolejnego pięknego dnia, nie wiem kiedy to wrzucę i widzimy się w kolejnym odcinku, w którym będziemy grać już Manchester United. Więc do następnego, trzymajcie się. Elu.